Słynny utopiony McLaren P1 został kupiony przez youtubera w Stanach. Tesla wypuściła piwo na sprzedaż. Ronaldo pokazał się na mieście swoim Bugatti Centodieci, a w Polsce pewien gość organizuje zrzutkę na Mustanga. O tym m.in. posłuchacie w dzisiejszym skrócie najważniejszych informacji ze świata motoryzacji. Zapraszam na Motonewsa. A zaczynamy od informacji, której nie było na początku. Dowiedzieliśmy się, że ostatnio Mercedes AMG One wykręcił rekordowy czas dla samochodu produkcyjnego na torze Monza. 1:43.902 to dokładnie ten właśnie rekordowy czas. Jeżeli nic wam to nie mówi, to tak dla porównania. Samochody wyścigowe klasy GT3 osiągają mniej więcej 1:47, natomiast bolidy, takie jak ten LMP3, robią tam mniej więcej 1:44. A przypominam, że w przypadku AMG One mówimy o w pełni legalnym na drodze samochodzie. Samochodzie, który przy okazji jest numerem 1 wśród aut produkcyjnych na torze Nordschleife. Także no, Mercedes porządnie odrobił lekcję, jak chodzi o robienie naprawdę szybkich samochodów i myślę, że długo nie będzie konkurenta, który będzie miał szansę mu dorównać.
Holy shit. Hey. Come on, man.
Przykro się ogląda takie filmy, co? A skoro przykro się je ogląda, to pomyślcie, jak musiał się czuć właściciel tej korwety, obserwując całe to zajście. Jeśli dodamy do tego fakt, że auto spadło z lawety zaledwie kilka tygodni po wylicytowaniu go na aukcji za kwotę 111 tysięcy dolarów, to robi się dodatkowo przykro. 111 tysięcy dolarów, czyli blisko pół miliona złotych za piękną, odrestaurowaną, świetnie utrzymaną Corvette C1 z 1962 roku. 111 tysięcy dolarów to kwota wyższa niż kwota, którą przyjdzie zapłacić za wcale nie najwolniejszą, nowiusieńką, wyjeżdżającą prosto z salonu Corvette Z06. Tesla wypuściła do sprzedaży Giga Beer, czyli Giga Piwo. I szczerze mówiąc, widząc to po raz pierwszy, byłem przekonany, że to jest jakiś spóźniony żart na Prima Aprilis, a jednak okazało się, że wcale nie. Za 89 dolarów, czyli niemal 400 złotych, można sobie kupić 3 butelki Giga Piwa, którego butelki są stylizowane na Tesla Cybertruck i mają świecący napis Giga. Co więcej, w składzie Giga Piwa jest wymieniony cyberchmiel, ale co mi najbardziej tutaj nie pasuje, to to, że to jest Giga Piwo, a butelka ma zaledwie 330 ml.
A co w ogóle ciekawe, to nie jest pierwsze podejście Tesli do świata alkoholu, bo wydali już kiedyś Tesla Kile, czyli, no jak nie trudno się domyślić po nazwie, tequilę Tesli. A amerykański youtuber Tavarish postanowił dokonać rzeczy bardzo ryzykownej i kupić McLarena P1, który był bohaterem kilku filmów podczas huraganu Ian na Florydzie, kiedy to został niemal doszczętnie zalany. Auto zostało kupione za 575 tysięcy dolarów na jednym z popularnych amerykańskich portali, na których oferowane są uszkodzone samochody, czyli około 2,5 miliona złotych za nieodpalający i niejeżdżący mniej więcej od pół roku hipersamochód. Hipersamochód, który w wielu miejscach jest uszkodzony, co do którego nie ma żadnej pewności, że uda się go odratować, że uda się odratować jego elektronikę, a przede wszystkim jego silnik. Fakt faktem, Tavarishowi chęci i umiejętności nie brakuje i nie będzie to jego pierwszy ryzykowny projekt, ale jednak z uwagi na budżet ten będzie najbardziej niedorzeczny. Zastanawiając się nad tym, czy to się w ogóle może opłacać. No, Tavarish tak naprawdę kupił McLarena P1 mniej więcej za 1/3 jego aktualnej ceny. Ale jak się przygląda temu samochodowi z bliska, to aż ciężko sobie wyobrazić ogrom pracy, jaki pochłonie jego odbudowa. Także jeżeli chcecie śledzić dalsze losy tego samochodu, to na kanale Tavarisha. Natomiast Cristiano Ronaldo postanowił wyjechać na ulicę miasta swoim ultradrogim i ultra rzadkim Bugatti Centodieci. Ronaldo nie od dziś kojarzony jest z drogimi samochodami, których przez jego ręce zdążyło się już trochę przewinąć. Każdy też tak naprawdę wiedział, że Ronaldo ma Bugatti Centodieci, ale po raz pierwszy nadarzyła się okazja, by zobaczyć Portugalczyka z jego samochodem na żywo. Bugatti Centodieci wyprodukowano zaledwie 10 sztuk na cały świat, a każda z nich jest warta aktualnie około 40 milionów złotych.
Nice.
Znamy już oficjalne ceny nowego Forda Bronco w Polsce. Okazuje się, że jest ponad 2 razy drożej niż w USA. Wersja Outer Banks w USA kosztuje od 43 655 dolarów, więc około 187 tysięcy złotych, a u nas w Polsce startuje ona od 419 tysięcy złotych. Oczywiście szalone ceny tego samochodu to przede wszystkim zasługa Unii Europejskiej oraz wspaniałego podatku akcyzowego na terenie naszego kraju. Ale fakt faktem, przyznajcie, że jest drogo. Prawie pół miliona złotych. Owszem, za nietuzinkowy samochód terenowy od Forda, no to nie brzmi jak okazja życia. Samochody generalnie w ostatnim czasie nie są tanie, co dobitnie pokazuje to, że pewien jegomość o imieniu Adam na popularnym portalu, gdzie organizuje się zbiórki dla osób potrzebujących, postanowił zorganizować zrzutkę dla siebie na zakup Forda Mustanga. Co najlepsze, zrzutka uargumentowana jest chęcią zrobienia na złość byłej dziewczynie, dla której Mustang był ulubionym samochodem. Jednak zanim Adam zdążył się dorobić swojego własnego Mustanga, to jego dziewczyna odeszła do innego faceta, który po prostu posiadał lepsze auto, więc no, inicjatywa zdecydowanie szlachetna i szczytna. Jeżeli jesteście fanami tanich przejazdów po mieście, to zasmucić może Was fakt, że Główny Inspektorat Transportu Drogowego odebrał licencję na przejazdy Boltowi. Jeżeli jakimś cudem nie kojarzycie, czym jest Bolt, to Bolt to zasadniczo odpowiednik Ubera, więc aplikacja na telefon umożliwiająca sprawne zamawianie przejazdów z kierowcą za stosunkowo rozsądne pieniądze. Licencja Boltowi została zabrana za liczne naruszenia przepisów, takie jak jazda na podrabianym prawie jazdy przez kierowców na tej aplikacji, czy jazda na licencji pożyczonej od kolegi i tym podobne. Bolt podobno ma drugą spółkę, która niejako zastąpi w Polsce tą spółkę matkę, dzięki czemu będą w dalszym ciągu mogli kontynuować oferowanie przejazdów. Natomiast gitd zapowiedziało, że będzie bardzo mocno starało się z tym procederem walczyć. Jeżeli tak jak ja trafiliście na te zdjęcia w sieci, to pewnie tak samo nie mogliście uwierzyć w to, że samochód mógł wybić się na wysokość budynku i wlecieć do środka hali do koszykówki. Te zdjęcia były dla mnie na tyle absurdalne, że stwierdziłem, że dopóki nie zobaczę filmiku z tego zdarzenia, to nie uwierzę. No i doczekałem się. Co prawda z daleka, ale widać pojazd, który wybija się na rondzie i leci prosto na ścianę budynku. Jak się okazuje, kierowcą pojazdu był marokański piłkarz, który rzekomo przy dojeździe do ronda, z którego się wybił, miał prędkość 200 km na godzinę i jakimś cudem w ogóle pośród tego wszystkiego nic mu się nie stało. Aż ciężko mi ocenić, czy bardziej spektakularny był skok Swifta na rondzie w Rąbieniu, czy ten właśnie lot Mercedesa. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, a ja wam życzę wesołych świąt, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.